Czy największy czarodziej w dziejach Brytanii był jedynie legendą, czy też strażnikiem pradawnej wiedzy? Merlin to postać stojąca na granicy magii, polityki i przeznaczenia, doradca królów i architekt upadków imperiów. W tym filmie sięgniemy do celtyckich podań i średniowiecznych kronik, by odkryć, kim naprawdę był Merlin i jaką rolę odegrał w narodzinach mitu arturiańskiego. To opowieść o mocy słowa, wizjach przyszłości i cenie, jaką płaci się za dar przenikania tajemnic świata. Merlin pojawia się w najstarszych warstwach brytyjskiej tradycji jak cień rzucony przez przyszłość na przeszłość. Nie był jedynie czarodziejem w ludzkim rozumieniu tego słowa, lecz zjawiskiem, w którym splatały się proroctwo, wiedza i przekleństwo widzenia rzeczy, zanim jeszcze nabrały kształtu. Jego narodziny od początku otaczała aura niepokoju, ponieważ mówiono, że przyszedł na świat pomiędzy dwoma porządkami, starym, pogańskim światem druidów i nową rzeczywistością chrześcijańskich królestw. Już jako dziecko zdradzał zdolność postrzegania prawd ukrytych przed innymi, a jego umysł zdawał się sięgać dalej niż granice teraźniejszości. W dawnych kronikach Merlin bywa opisywany jako syn człowieka, istoty nieludzkiej, co miało tłumaczyć jego niezwykłe moce. Ta legenda nie miała jednak na celu oczernienia go, lecz podkreślenie jego odmienności. Merlin nie należał w pełni do świata ludzi i nigdy nie mógł się w nim całkowicie zakorzenić. Był obserwatorem, strażnikiem równowagi i nosicielem wiedzy, która częściej przynosiła cierpienie niż ulgę. Widzenie przyszłości nie było dla niego darem, lecz ciężarem, który zmuszał do milczenia tam, gdzie serce pragnęło ostrzegać. W czasach, gdy Brytania była podzielona, nękana wojnami i najazdami, Merlin stał się postacią kluczową dla losów królestwa. Jego wiedza obejmowała nie tylko magię, lecz również historię, naturę i prawa rządzące światem. Rozumiał znaki nieba, szept ziemi i rytm lasów, w których dawna mądrość przetrwała mimo upływu wieków. To właśnie on miał wskazać drogę do odrodzenia władzy królewskiej, widząc w przyszłości jedność tam, gdzie panował chaos. Z jego imieniem nierozerwalnie związana jest postać Artura, przyszłego króla Brytanii. Merlin dostrzegł w nim nie tylko władcę, lecz symbol nowego początku, człowieka zdolnego połączyć siłę z odpowiedzialnością. Jako doradca królewski nie działał jawnie, lecz z ukrycia, kierując wydarzeniami niczym rzeka, która zmienia bieg krajobrazu bez gwałtownych gestów. Jego działania nie zawsze były zrozumiałe dla współczesnych, ponieważ opierały się na wiedzy o przyszłych konsekwencjach, a nie na doraźnych korzyściach. Merlin był wizjonerem, który widział zarówno wzlot, jak i upadek królestwa. Wiedział, że każde zwycięstwo niesie w sobie zalążek klęski, a każdy złoty wiek kiedyś się kończy. Ta świadomość czyniła go samotnym, ponieważ nie mógł w pełni dzielić się swoją wiedzą. Przepowiednie, które wypowiadał, bywały niejasne i symboliczne, gdyż dosłowna prawda mogła zniszczyć tych, którzy nie byli gotowi jej unieść. Z czasem Merlin coraz bardziej oddalał się od ludzi, wybierając samotność lasów i ruin dawnych świątyń.
Tam, wśród kamieni pamiętających czasy sprzed królów, kontemplował los Brytanii i własne miejsce w historii. Jego magia nie polegała na widowiskowych czynach, lecz na głębokim rozumieniu świata. Był ostatnim wielkim spadkobiercą druidycznej tradycji, strażnikiem wiedzy, która odchodziła wraz z nim. Największym paradoksem Merlina było to, że choć potrafił przewidywać przyszłość, nie był w stanie uchronić się przed własnym losem. W jego życiu pojawiła się potężna czarodziejka, uczennica i zarazem zagadka, której imię w różnych wersjach legend przybiera różne brzmienia. Była ona uosobieniem nowej magii, młodszej, bardziej instynktownej i nieobciążonej ciężarem dawnych proroctw. Merlin, widząc w niej zarówno zagrożenie, jak i kontynuację swojej wiedzy, przekazał jej część swoich tajemnic. To właśnie ta relacja doprowadziła do jego upadku. Zaufanie, które okazał, stało się bramą do uwięzienia, niekoniecznie w sensie fizycznym, lecz egzystencjalnym. Według legend Merlin został zamknięty w magicznej pułapce, która nie była więzieniem z kamienia, lecz zaklęciem odcinającym go od świata. Niektórzy mówią o jaskini, inni o drzewie, kryształowej grocie lub niewidzialnej barierze istniejącej poza czasem. To uwięzienie miało wymiar symboliczny. Merlin, który widział przyszłość, stał się jej więźniem, skazanym na obserwowanie bez możliwości działania. Jego milczenie nie oznaczało śmierci, lecz zawieszenie pomiędzy istnieniem a zapomnieniem. W tej formie stał się legendą w najczystszym sensie, postacią, która nie odchodzi, lecz trwa jako echo dawnych proroctw. Po jego zniknięciu Brytania wkroczyła w epokę zmian. Królestwo Artura, choć potężne, nie uniknęło upadku, dokładnie tak, jak Merlin przewidział. Rycerze Okrągłego Stołu stali się bohaterami pieśni, a ich czyny przykładem ideałów, które z czasem zaczęły blednąć. Brak Merlina był odczuwalny nie jako nagła katastrofa, lecz jako powolne osuwanie się świata w nieuchronność losu. Legenda Merlina przetrwała wieki, zmieniając się wraz z opowieściami bardów, kronikarzy i poetów. Bywał przedstawiany jako mędrzec, szaleniec, prorok lub czarnoksiężnik, lecz w każdej wersji pozostawał postacią tragiczną. Jego wiedza przewyższała epokę, w której żył, a to czyniło go obcym wśród własnego ludu. Do dziś Merlin pozostaje symbolem mądrości, która niesie odpowiedzialność, oraz wiedzy, która może stać się więzieniem. Jego historia przypomina, że widzenie przyszłości nie oznacza panowania nad nią, a największe moce często prowadzą do największej samotności. Na Wyspach Brytyjskich wciąż mówi się, że Merlin nie umarł, lecz czeka, uwięziony w zaklęciu, gotów powrócić, gdy Brytania znów znajdzie się na krawędzi upadku. I tak legenda o ostatnim wielkim czarodzieju trwa, nie jako zamknięta opowieść, lecz jako proroctwo zawieszone w czasie.
Merlin pozostaje strażnikiem pamięci królestwa, cieniem dawnych dni i ostrzeżeniem, że przyszłość zawsze ma swoją cenę. Na końcu tej opowieści Merlin pozostaje nie jako postać minionego czasu, lecz jako symbol losu Brytanii zapisany w magii i proroctwie. Jego uwięzienie stało się granicą pomiędzy światem dawnych wierzeń a nową epoką, w której magia zaczęła ustępować miejsca historii. Wiedza, którą posiadał, nie zniknęła, lecz rozproszyła się w legendach, kamieniach i pieśniach przekazywanych przez pokolenia. Merlin zapłacił najwyższą cenę za dar widzenia przyszłości, stając się jej milczącym świadkiem. Jego życie dowodzi, że mądrość pozbawiona możliwości działania bywa ciężarem trudniejszym niż niewiedza. Brytania straciła czarodzieja, lecz zyskała przestrogę przed pychą i ślepą wiarą w przeznaczenie. Dopóki na wyspach będą opowiadane dawne legendy, dopóty imię Merlina nie ulegnie zapomnieniu. A w cieniu starych lasów i kamiennych kręgów wciąż unosi się przekonanie, że jego powrót nigdy nie został całkowicie wykluczony.